Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Max Payne PL przedstawia MotoGP 2019. No i się przenosimy na trasę Katalunia, oczywiście z Marco Simoncellim w teamie San Carlo Honda Gresini, oczywiście RC213V z roku 2011. Tak właśnie on tutaj jechał. Tutaj można sobie tak podglądać właśnie te wideo. Kontynuujemy. No tutaj będzie walka czasowa. Zużycie opon, tolerancja. Ok. No i zobaczymy tego Marco Simoncelliego, jego numer 58. Oczywiście dostawcą opony tutaj także był Bridgestone. No i mogę powiedzieć tylko jedno, tak jak no szkoda, że tego Marco Simoncelliego nie ma. Zdarzył się tragiczny wypadek na torze jednym, powiem, chyba w 2011 roku to było na torze Sepang, jak sobie przypominam. Tam właśnie Colin Edwards, Valentino Rossi jechał za nim, no i niefortunnie po prostu zjechał na zewnętrzną, no i został uderzony. Jedziemy z Marco Simoncellim. Marco. No tutaj dohamowanie, ale tutaj ma naprawdę hamulce on bardzo słabe, że tak powiem. Ale zobaczymy, jak tutaj będą się spisywać te hamulce. A, zachwianie, Marco. Tutaj, ładnie tutaj wejść w to zakręt do piątki. Troszkę za wolno było, ale minuta 44 trzeba zrobić. Dohamowanie do kolejnego zakrętu. Ładnie. Hamowanie.
7, 38, 39, 40, 41, 42. Leciutko, wszystko odblokowane. Marco Simoncelli odblokowany, smok. No i ta fajna emotka. Oczywiście, no szkoda, że tego zawodnika nie ma właśnie w klasie MotoGP. No tak jak mówię, po prostu. Jeżeli Wam się ten odcinek oczywiście podobał, możecie zasubskrybować, dać łapkę w górę. Także do zobaczenia, do następnego challenge'u.